Wczoraj zrobiłem taki trochę rekonesans tego, co, co się wydarzyło w tym roku, który jeszcze trwa i jeszcze parę rzeczy się wydarzy, ale muszę wam powiedzieć, że to było mniejszych lub większych akcji, to było ponad osiemdziesiąt. Yy, takich rzeczy jeszcze ważnych, które nas też zaskoczyły, które mega dużo pracy włożyliśmy, ale też spotkaliśmy dwie mega super osoby, które nas w tej akcji wsparły. To był wyjazd na Kresy, to jest świeża sprawa z zeszłego tygodnia. Udało nam się do miejscowości Koleśniki zawieźć siedemdziesiąt paczek, łącznie to było gdzieś około półtorej tony towarów spożywczych. Także cała miejscowość z tego będzie miała święta i były panie mega zadowolone, bo jak stwierdziły słodycze, tam, bo stwierdziliśmy, że nie ma tam słodyczy, one mówią, ale jest mąka, cukier, mleko, z tego można zrobić słodycze. I, i, i naprawdę widać było, że, że są mega wdzięczne i bardzo dziękowały i przy okazji dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w tej akcji, bo to było wariactwo, bo trzeba było ten towar popakować, przygotować, zawieźć. A przy okazji udało nam się zrobić mega wycieczkę, odwiedziliśmy groby e, naszych wołyniaków w poszczególnych miejscowościach, spotkaliśmy mega fajnych ludzi, super księdza spotkaliśmy, który nam opowiedział ciekawe historie stamtąd. No i przede wszystkim byliśmy w Wilnie e, u Matki Boskiej Ostrobramskiej, która myślę, że nam uratowała życie. <laughs> Ale o tym już nie będziemy szczegółowo opowiadać. Dojechaliśmy w końcu szczęśliwie i, i jesteśmy tutaj wszyscy, ale myślę, że jakoś tam ręka, a przynajmniej palec gdzieś tam trzymała, że to się akurat tak wszystko dobrze skończyło. To tak tylko o tym naszym wyjeździe, a poza tym no, robimy też kolonie cyklicznie. To już cztery razy była kolonie, były kolonie dla polskich dzieci z Wileńszczyzny, właśnie z tych miejscowości, które odwiedziliśmy. Tydzień czasu, dzieci są u nas dzięki wsparciu e, was wszystkich pewnie, bo każdy gdzieś tam dokłada swoją cegiełkę, ale też innych osób, sponsorów udaje się zorganizować tydzień czasu, także całe koszty pobytu dzieci, wyżywienie, atrakcje, wszystko jest po stronie Bydgoskich Patriotów i nikt się o to inny nie martwi, tylko my to załatwiamy, a nie mamy żadnych zniżek, nawet na przejazdy autobusowe nie dostajemy z miasta. Muszą dzieci płacić jak dorosłych bilety, bo nie są w polskiej szkole na terenie Polski, mimo że są Polakami, więc takie są zasady.
Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.